Od kilku lat internet zalewają różne orędzia i proroctwa, które rzekomo pochodzą od Maryi i Jezusa. Oczywiście Biblia uczy nas, że proroctw i proroków lekceważyć nie można. W drugiej księdze Kronik 36:16 czytamy: Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa i wyśmiewali się z jego proroków, aż wzmógł się gniew Pana na swój naród do tego stopnia, iż nie było już ocalenia. Ale też święty Mateusz ostrzegał nas, że powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. Mateusza 24:11. Jezus powiedział, że moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je, idą one za mną. Jana 10:27. Aby rozpoznać, czy dane proroctwo pochodzi rzeczywiście od Boga, trzeba czytać Ewangelię, rozważać ją sercem, nabrać pokory i aby usłyszeć Boży głos, trzeba najpierw uniżyć swój i modlić się o dar rozeznania duchów. Pod filmem zamieszczam link do filmu nauczającego, jak rozpoznać proroctwa. Jedno jest pewne, Bóg nie straszy kataklizmami, wojnami i nie podaje dat takich wydarzeń. Jego głos ostrzega i nawołuje do nawrócenia, ale też wyraża swoją miłość i troskę o człowieka, bo zawsze pragnie jego zbawienia. Jezus Alicji Lenczewskiej, polskiej mistyczce, powiedział: Pismo Święte i wszelkie proroctwa są nie po to, aby zaspokajać ciekawość, ale aby wychowywać i aby dać wam szczęście życia we mnie. Tak już jest, że tam, gdzie Bóg posyła swojego proroka, niszczyciel wysyła zaraz kilku swoich, aby wprowadzić zamęt. Zły duch wie, że ludzie dzisiejszych czasów uwielbiają sensacje i gra na ludzkich emocjach. A jeśli nawet coś się spełniło, to dlatego, że on sam do tego doprowadził. To, co jest przed nami, podaje nam Ewangelia w Księdze Apokalipsy. I zachęcam do wykładów księdza Pawła Murzyńskiego, który ma prawdziwy dar i rozeznanie do interpretowania tej księgi. Moje nawrócenie zaczęło się od znalezienia orędzi przekazywanych przez Jezusa Katalinie Rivas z Boliwii, katolickiej mistyczce, której tylko kilka książek jest przetłumaczonych na język polski i które posiadają aprobatę kilku biskupów. Te piękne orędzia uczyły mnie prawdziwości wiary katolickiej, mocy Eucharystii i spowiedzi świętej. Od początku wiedziałam, że to, co czytałam, nie pochodziło od człowieka.
Katia Rivas zapytała Jezusa o kobietę z kościoła prawosławnego, Vasulę Rydyn, która również podawała się za proroczkę, aby sprawdzić, czy pochodzi od niego. Na co Jezus odpowiedział: Ty, Katia, jesteś posłanniczką mojej miłości, a Vassula jest posłanniczką, misjonarką mojego pokoju. W taki sposób zaczęłam też czytać orędzia zapisywane przez Vasulę Rydyn i moja wiara jeszcze bardziej się pogłębiła. Te orędzia czytał sam święty Jan Paweł II i często pozdrawiał na audiencji grupę Prawdziwego Życia w Bogu, którą Vassula Rydyn założyła na prośbę Jezusa. Misję Vassuli wspiera w Polsce od lat wydawnictwo Vox Domini. Te orędzia mówią nam między innymi, że żyjemy w końcu czasów i wkrótce przeżyjemy oświecenie sumień, które Jezus określa jako oczyszczenie ogniem każdej rasy, czyli każdy człowiek zobaczy swoją duszę oczami Boga. Takie oczyszczenie przeżyła sama Vassula i trwało to bardzo długi czas. I osobiście poznałam osoby, które przeżyły takie oczyszczenie i opowiadały, że było to bardzo bolesne doświadczenie. W tych właśnie orędziach Jezus powiedział, że Garabandal jest kontynuacją Fatimy. I co to znaczy? Po internecie grasuje rzekoma przepowiednia od siostry Łucji, wizjonerki objawień fatimskiej, o III wojnie światowej i ocalałej Polsce. Ta przepowiednia ma raczej wątpliwe podłoże. Objawienie fatimskie było na tamte czasy i dzięki temu, że święty Jan Paweł II zawierzył Rosji niepokalanemu sercu Maryi, wbrew fałszywym informacjom na ten temat, i siostra Łucja wydała dokument potwierdzający, że Matka Boska przyjęła to zawierzenie, uniknęliśmy tragedii, jaka wtedy wisiała nad światem. Zamieszczam link do filmu na ten temat pod filmem. Po drugie, dzieci widzące Matkę Boską w Medjugorje zapytały ją 12 lipca 1982 roku, czy będzie trzecia wojna światowa, na co ona odpowiedziała, że nie. To samo potwierdziła Conchita, wizjonerka objawień w Garabandal, i potwierdziła to dwukrotnie. Oczywiście przesłanie z Fatimy nawołujące do nawrócenia jest wciąż aktualne, ale nasze czasy odnoszą się do objawienia w Garabandal. O dokładnych przesłaniach z Garabandal zamieszczam link pod filmem. Natomiast teraz chciałabym przeczytać Wam, co dla programu Johna Henry'ego Westerna powiedział Glenn Hudson, przyjaciel Conchity Gonzalez, wizjonerki z Garabandal.
Śmierć papieża Benedykta XVI potwierdzają objawienie z Garabandal. Według nich po jego śmierci wkroczymy w nową erę końca czasów. Nie końca świata, ale nowych czasów. I w tym czasie przeżyjemy ostrzeżenie od Boga, czyli prześwietlenie sumień. Zobaczymy też namacalny znak, który zapowiedziała Matka Boża w Garabandal. I jeśli świat się nie nawróci, dosięgnie nas kara Boża. Kiedy papież Franciszek pojedzie do Rosji, a pragnie to zrobić od dawna, po powrocie wybuchną w różnych częściach Europy zamieszki i działania wojenne, jak również na całym świecie. Kiedy sytuacja się pogorszy, Bóg zainterweniuje i przeżyjemy oświetlenie sumień. Prawdziwość objawień w Garabandal potwierdził sam święty ojciec Pio. W czasie swoich bilokacji często odwiedzał Conchitę i właśnie dla niej zostawił w spadku jedną ze swoich rękawic zasłaniającą stygmaty, osobisty różaniec i welon, którym nakrywał głowę. Wielkim przyjacielem Conchity była też
Matka Teresa z Kalkuty.
Conchita przez 20 lat ogłaszała orędzia Maryi, prosząc o nawrócenie, ale w końcu stwierdziła, że czas zaprzestać publicznych wystąpień. Teraz pozostało jej ogłosić datę cudu, który ma się wydarzyć w Garabandal 8 dni wcześniej. Jako jedna zna tą datę i wiemy tylko, że będzie to czwartek. Później wszyscy ludzie na ziemi przeżyją oświetlenie sumienia. Bóg zatrzyma cały świat. Zobaczymy nasze dusze Jego oczyma, nasze grzechy i skutki grzechów. Będzie to przerażające szczególnie dla tych, którzy nie mają wiary. Jeżeli po tym akcie miłosierdzia ludzie się nie nawrócą, świat czeka wielka kara. I według Conchity będzie tak przerażająca, jakiej świat nigdy nie widział. Większość przesłań z Garabandal już się wypełniła, jak ta dotycząca synodu. Conchita ma już 74 lata, więc jesteśmy już bardzo blisko tych wydarzeń. Ona również powiedziała, że pandemia koronawirusa prowadzi świat do przepowiadanego oświetlenia sumień i że jesteśmy blisko. Teraz, co najważniejsze, to żyć tym, co przekazała Conchita, czyli codzienną mszą świętą, różańcem, skruchą, umartwieniem, spowiedzią, abyśmy żyli w łasce Bożej. Ona nie prosi o nic wielkiego, ale o te podstawowe Boże sprawy. Na koniec dodam, że Conchita ma taką piękną tradycję na święta Bożego Narodzenia. Miesiąc wcześniej, na święto Dziękczynienia, każdy zapisuje na kartce swoje imię i wrzuca do czapki. I każdy wybiera los z imieniem osoby, za którą się później modli na różańcu. Na Boże Narodzenie każdy dostaje maskotkę z przyczepioną karteczką, na której jest napisane: to ja modliłam się za ciebie.
A teraz tak podsumowując, proszę Boga, aby napełnił wasze serca pokojem i dał wam prawdziwe rozeznanie dotyczące dzisiejszych proroctw. Jezus Alicji Lenczewskiej, naszej polskiej mistyczce, powiedział: niewiele brakuje do chwil mego przyjścia. Dlatego pora oddzielać dobro od zła. Granicą ja jestem. Każdy będzie musiał wybrać, po której stronie stanie. Przychodzę ogień rzucić na ziemię, ogień zagłady zła, ogień oczyszczenia i ogień miłości. W ogniu zmartwychwstanie miłość czysta i wyrośnie, zakwitnie, a jej blask i woń napełnią ziemię.
Tak bardzo skrócony jest czas i tak niewiele go pozostało do chwili oczyszczenia świata. Nie traćcie go na rzeczy błahe, nie mające znaczenia w budowaniu mojego Królestwa Miłości. Budujcie to królestwo każdym waszym czynem, każdą myślą, każdym poruszeniem serca, wszędzie tam, gdzie jesteście i w każdej chwili.
A więc cieszmy się. Maranatha, przyjdź Jezu. Dziękuję za waszą uwagę. Do usłyszenia niebawem.